Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry, witam Was serdecznie na tym naszym kolejnym spotkaniu rekolekcyjnym. Cieszę się bardzo, jestem niezmiernie wdzięczny, że nie zwątpiliście. Jak wiecie, fakt, aby stanąć w prawdzie przed Bogiem, wymaga wysiłku, wymaga też dużej cierpliwości. Dlatego za ten wysiłek, za tą cierpliwość jestem Wam niezmiernie wdzięczny. Zauważcie, tak jak ten chory z tej nad sadzawki Betesda trzydzieści osiem lat czekał cierpliwie, aż właśnie spotka Chrystusa, który go uzdrowi. Także i my w czasie tych rekolekcji prosimy Boga, aby dla nas to była wielka szansa, wielka szansa uzdrowienia naszej duszy, otwarcia naszego serca na to Boże miłosierdzie, które Bóg pragnie okazywać każdemu z nas. I papież Franciszek, kiedy w grudniu inaugurował Rok Miłosierdzia, wzywał nas wszystkich, abyśmy w centrum naszego przeżywania Roku Miłosierdzia postawili sakrament pojednania, sakrament spowiedzi. Ponieważ właśnie ten sakrament, sakrament spowiedzi, pozwala nam dotknąć wielkość miłosierdzia i jest źródłem prawdziwego pokoju wewnętrznego. Jest źródłem prawdziwego pokoju wewnętrznego. Zauważcie, przypatrzcie się sobie, jak czasem z niepokojem przystępujecie do spowiedzi świętej, klękacie do kratek konfesjonału, a z jaką radosną i pokojem duszy yy, wstajecie od tych kratek konfesjonału, kiedy otrzymujecie rozgrzeszenie. Ale moi kochani, jest pewien problem, jeżeli chodzi o sakrament pojednania, sakrament spowiedzi. I szczególnie ten problem, myślę, że dostrzegamy my, kapłani, którzy posługujemy w konfesjonale. Otóż problem braku poczucia grzeszności. Jakże często w konfesjonale możemy usłyszeć takie słowa: proszę ojca, no jestem chory, mieszkam sama, no nie mam żadnych grzechów.
Dzisiaj świat nie chce słuchać o grzechu. Dzisiaj świat nie chce słuchać o grzechu. Wyznanie jestem grzesznikiem albo jestem grzesznicą brzmi w ustach wielu jak stwierdzenie, no, że jestem równy gość albo jestem normalna babka. I nie przejmuj się zasadami, jakimiś tam przykazaniami, ale sam je ustalaj, bo jesteś wolnym człowiekiem. I co jest może najgorsze z tego wszystkiego, z tego braku poczucia grzechu, że grzech nie, nie budzi już często ani wstydu, ani poczucia winy, ani grozy. Nie budzi poczucia wstydu. Szczególnie wśród młodych ludzi, ale także i wśród starszych. Już się nie wstydzimy grzeszyć w miejscach publicznych. Nie ma poczucia grzechu, to nie ma i poczucia wstydu. I myślę, że to jest taki prawdziwy dramat człowieka dwudziestego pierwszego wieku. Brak poczucia grzeszności. Bo tam, gdzie nie ma świadomości grzechu, tam nie ma przebaczenia. Tam nie ma ratunku, tam nie ma zbawienia. Owszem, moi kochani, człowiek może jakiś czas, nieraz latami żyć w takiej tragicznej iluzji, że jest samowystarczalny, że on nie Boga, Kościoła, jakichś przykazań, że nie potrzebuje, że wszystko zależy od Niego. Chociaż sumienie wypomina, wypomina nam grzech. Ale to sumienie można zagłuszyć, zdusić. Ale moi drodzy, ale rzeczywistości grzechu nie da się oszukać. Przychodzi taki moment w życiu, kiedy zło wystawia rachunek i każe sobie słono zapłacić. Moi kochani, zapamiętajcie zawsze, na zawsze, że grzech niszczy i zabija. Grzech niszczy i zabija. Owocem grzechu jest śmierć. Najpierw śmierć duchowa, może być nawet śmierć fizyczna, a najgorsza jest ta śmierć wieczna. W szpitalu na męskim oddziale tą historię opowiada mi jeden z, z naszych ojców kapelanów. Panowie pacjenci zapytani przez kapelana, a może by któryś się z panów wyspowiadał, to wielu miało taką stałą odpowiedź. I mówią tak, no proszę ojca, jeszcze nie umieramy. A zresztą z czego to się, proszę ojca, spowiadać? No, a bo to jak kogo zabiłem, czy okradłem? Chory jestem, to i grzeszyć nie mogę. Owszem, nieraz, no proszę ojca, co troszeczkę się wypiło, no. Ale za swoje. Ale przecież to nie żaden grzech.
Moi kochani, czy faktycznie jesteśmy tacy bezgrzeszni, tacy święci? Moi kochani, czy jesteśmy tacy święci? Poczucie takiej bezgrzeszności jest bardzo niebezpieczne. Wielu z nas słyszało zapewne o tym, że zdarza się czasem, iż chory krótko przed śmiercią zaczyna niespodziewanie czuć się znacznie lepiej. W naszym życiu takim duchowym sumienie pełni taką funkcję ostrzegania. Pełni taką funkcję ostrzegania i gdy pragniemy wkroczyć na drogę grzechu, gdy zaczynamy brnąć już w stronę takiej duchowej śmierci, to sumienie nas ostrzega i mówi: stop, zatrzymaj się, bracie, zatrzymaj się, siostro, nie rób tego. I sumienie nam mówi: uważaj, to co czynisz, niszczy w tobie życie duchowe, niszczy w tobie życie nadprzyrodzone i grozi ci śmierć. Może nie fizyczna, ale grozi ci ta śmierć duchowa. Ale, moi drodzy, niestety sumienie można zagłuszyć. Tak, sumienie można zagłuszyć, a nawet zupełnie wyłączyć. Zupełnie wyłączyć. I wystarczy sobie mocno powtarzać. Ja nic złego nie robię. Inni też tak postępują. I kto wyłączył, moi kochani, to swoje sumienie, znajduje się w takiej sytuacji takiej osoby, komu zepsuła się latarka w czasie nocnej wędrówki przez las. No nie wie, którędy iść, bo no nie widzi drogi. I w takiej sytuacji, kiedy wyłączymy sumienie, do nieba jest wtedy bardzo trudno trafić. I najbardziej takim popularnym sposobem zagłuszania sumienia są stwierdzenia. Owszem, może to, co zrobiłem, nie było moralne, ale... I tutaj następuje cała lista takiego tłumaczenia. A wszyscy tak robią, albo musiałem to zrobić. Moi kochani, to jest fakt, że wielu grzeszy, ale znowu nie wszyscy naraz. Nie wszyscy naraz. I po drugie, czy rzeczywiście musimy grzeszyć? Czy musimy kłamać? Czy musimy kraść? Czy musimy zazdrościć? Czy musimy krzywdzić tę drugą osobę? Albo czy naprawdę nienarodzone dzieci muszą być zabijane? Czy musimy to robić?
Może jeszcze, kochani, istnieć inna przyczyna takiego przekonania o własnej bezgrzeszności. Otóż poczucie żalu za grzechy. To ten żal za grzechy, te wyrzuty sumienia, zauważcie, zależą na pewno od wagi popełnionego występku. Inny będzie żal, gdy ktoś kogoś obrazi słowami, a inny będzie żal i inne będą wyrzuty sumienia, gdy na przykład kogoś uderzymy w twarz. Albo nie daj Boże, jeszcze zranimy. Albo jeszcze gorzej. Inne są wyrzuty sumienia, gdy ktoś nieskromnie spojrzy na kobietę, a inne, gdy dopuści się z nią cudzołóstwa. Zauważcie też, że żal za grzechy zależy także od tego, kim dla mnie jest ten, którego skrzywdziłem. Jest taka historyjka bardzo prosta, tłumacząca właśnie nam ten fakt. Otóż, kochani, jedziecie samochodem. W nocy pada yy, deszcz okropny, jedziecie drogą, obok drogi mnóstwo kałuż i przychodzi jakiś taki bezpański pies, no i wy wjeżdżacie w tą kałużę, ochlapaliście tego psa, ale nawet nie zauważyliście, jedziecie dalej. Na przystanku się stoją osoby czekające na, na autobus czy na jakiś tam tramwaj. Też no, jakoś nie potrafi się ominąć tej kałuży, ochlapali się tych stojących na przystanku. Oczywiście usłyszeliście tam od tych e, ludzi z, z przystanku taką litanię różnych e, ciepłych słów, nie? Ale jedziecie dalej, bo przecież nie znacie tych, tych osób. No co to, to? Obcy ludzie niech tam wysłą. I później wjeżdżacie na podwórko do, do, do siebie, na was czeka wasz przyjaciel, no i też tak nieopatrznie wjeżdżacie w, w kałużę, ochlapaliście. Słuchajcie, to pierwsze co robicie, to wyskakujecie z samochodu, biegniecie do tego przyjaciela i mówicie: o, przepraszam, naprawdę nie chciałem. Zauważcie, jak to nasze sumienie może reagować. Jakiś bezpański pies, w ogóle się nie przejmujemy. Obcy ludzie, no trochę, no tam, no szkoda ich było, ale tu przejechaliśmy. Ale jakby już przyjaciel, no to trzeba było go przeprosić od razu. Moi kochani, każdy grzech jest jakimś zlekceważeniem Pana Boga. I to, czy człowiek będzie żałował za swoje przewinienia, zaniedbania wobec Boga, zależy w istotny sposób od tego, kim jest dla mnie sam Bóg. Od tego zależy. Właśnie, jak będziemy żałować.
Widziałem kiedyś ludzi, którzy zapomnieli wyprowadzić swojego czworonożnego ulubieńca na spacer. Mieszkam na takim osiedlu, gdzie wokół klasztoru jest mnóstwo takich wysokich bloków dziesięciopiętrowych. I zauważyłem taką jedną scenę.